Siema wszystkim. Leca przez Bytom. Tak na szybko wam chcę pokazać jedna kamienica jeszcze po drodze. Tutaj jest, patrzcie. Ta jasna. Tu w miarę. Tutaj też w miarę ludzie mieszkają. Ale tu już nikt nie mieszka. Przejdę dalej. Okna zabite dechami. Szyby powybijane. No jak myślicie, co się z nią stanie? Na razie stoi w jednym ciągu, w rzędzie. A co będzie dalej? Żeby człowiek tak pożył jeszcze 30 lat, 40, to by wiedział. Dobra, leca dalej, trzymajcie się. Siema, pozdrowionka i zdróweczka.